To jest kwadrans na angielski, lekcja 71. Welcome guys to a review episode.
Witajcie w powtórkowym odcinku Kwadransu na angielski, podcastu uczącego mówić po angielsku.
My name's Szymon and I'm your English teacher.
And my name's Ania and I am learning English with you.
Dziś chcemy przetestować nieco inny pomysł na odcinek powtórkowy, zasugerowany przez słuchaczkę. I nie będzie dialogu, ale będziemy robić dużo tłumaczeń fraz z poprzednich lekcji.
Możesz potraktować ten odcinek jako sprawdzian albo właśnie jako powtórkę.
Aniu and you, dear listener, are you ready?
I'm ready.
Let's begin. W lekcji 65 mówiliśmy o przedmiotach szkolnych. Zatem, Aniu, jak powiedzieć przedmiot po angielsku? Ten szkolny.
Subject.
Good job. Subject. A teraz było tam wiele, wiele nazw przedmiotów. Czy pamiętasz, jak mówiliśmy o przyrodzie czy nauce?
Science.
Science. Good. A biologia?
Biology.
Biology. I może jeszcze zapytam się ciebie o chemię.
Chemistry.
Chemistry. Good job. No dobrze, a teraz czy pamiętasz po angielsku? Może przedstaw kilka nazw przedmiotów, które jeszcze pamiętasz. Zobaczymy, czy nasi słuchacze potrafią je przetłumaczyć na polski.
Okay. Geography.
Geography, super, czyli to była geografia.
Dokładnie. History.
History, good. To pewnie też nie sprawiło problemów. Historia, to może teraz jeden taki trudniejszy.
Okay. Physical education.
Physical Education, czyli WF. A czy pamiętasz, Aniu, jaki był skrót?
Oczywiście. PE.
PE. I tak często funkcjonuje w nazewnictwie. Super. No i jeszcze jedno może.
Foreign language.
Foreign language, czyli język obcy.
Obcy.
Wyśmienicie. Dobrze. I oprócz tych różnych nazw przedmiotów szkolnych, mówiliśmy też, że byliśmy w czymś dobrzy, źli i zainteresowani. Aniu, jak powiedzieć, że byłam dobra w?
I was good at.
I was good at. A byłam fatalna.
I was terrible at.
I was terrible at. Interesowałam się czymś.
I was interested in.
I was interested in. Great job. No dobrze, i to była cała lekcja 65. Oczywiście w bardzo dużym skrócie. Żeby powtórzyć wszystkie, to najlepiej jest powtórzyć sobie odcinek z lekcji 65.
Dokładnie.
<laughs> Tak zróbcie.
Tak zróbcie.
Okej, w lekcji 66, o czym mówiliśmy, Aniu?
To był bardzo długi odcinek, bo mówiliśmy o systemie edukacji.
To prawda, o systemie edukacji i odcinek trwał 36 minut i okazało się, że możemy w nim upchnąć całkiem dużo wyrażeń. Ku mojemu zdziwieniu, bo miałem odczucie, jak go nagrywaliśmy, że będzie taki przegadany.
Tak, że głównie po polsku mówiliśmy, nie?
Tak. A potem jak spisywałem wyrażenia, to się zaskoczyłem. Zatem odpowiedzmy sobie może na te pytania, o co byliśmy dobrzy i źli. Aniu, jak zapytać, z jakich przedmiotów szkolnych byłeś dobry?
What school subject were you good at?
Good. What school subject were you good at? Bardzo, bardzo długie pytanie. No i może odpowiedzmy. Aniu, ty odpowiedz za siebie, drogi słuchaczu, ty za siebie. What school subject were you good at?
I was good at math and history.
Math and history. Nice combination. Zapytaj mnie proszę teraz, a w jakie przedmioty tobie szły fatalnie, czyli byłeś tym najgorszy z...
<clears throat> Okay.
Słuchaczu, ty robisz to samo.
Szymon, what school subject were you terrible at?
Good, good question. I was terrible at history and physics. Yeah, not my cup of tea. Nie moja bajka. <laughs> No i możemy jeszcze się zapytać, czym się interesowałeś, interesowałaś w szkole. Już może niekoniecznie o przedmioty, tylko o zainteresowania. Aniu, jak zabrzmi to pytanie?
What were you interested in at school?
Good. What were you interested in at school? Pięknie. Aniu, what were you interested in at school? Like what music or...
I was interested in films and books, absolutely.
Good. And films and books. All right.
And you, Szymon?
And I was interested in rock music, I can say, I think.
Okay.
Yeah, rock music. Teraz usłyszycie wyraz po polsku, no i przetłumaczcie go na angielski. Aniu, to może tak po trzy sobie zrobimy. Zadaj trzy pytania po polsku naszym słuchaczom.
Okay. To jak powiecie po angielsku ocena?
Grade.
Perfect.
Grade też miał kilka innych znaczeń. Aniu, co one jeszcze oznaczała? Oprócz oceny.
Stopień i klasę, ale twój poziom w szkole,
Wyśmienicie.
nie klasę w sensie ludzi czy pomieszczenia, tylko.
Zgadza się. Pięknie, pięknie, pięknie. Zgadza się. Super. Next question.
Okej. To jak powiecie żłobek właśnie w Wielkiej Brytanii?
Nursery school.
Yeah.
All right.
To ostatnie szkoła podstawowa.
Primary school albo w Stanach Zjednoczonych elementary school. No dobrze, to ja zapytam o dalszą edukację. Szkoła średnia. Też w UK i w Stanach to będzie
Secondary school w Wielkiej Brytanii i high school w Stanach Zjednoczonych.
super, wyśmienicie. Jak powiemy w Stanach na odpowiednik polskiego gimnazjum, czyli coś pomiędzy podstawówką a szkołą średnią.
Okej. Middle school albo junior high school.
Good. Middle school, junior high school. Good job. No i jeszcze zapytam może o technikum.
Technical school.
Technical school. Well done.
W lekcji 67 poznaliśmy wiele przymiotników opisujących cechy osobowości, czyli personality. Tym razem podaj przeciwności danego wyrażenia, czyli na przykład powiemy happy, to przeciwieństwo będzie sad.
Sad.
Dokładnie.
Zaczniemy sobie od tych negatywnych. Tak, dla urozmaicenia. To, Aniu, ja będę mówił negatywne, a ty pozytywne.
Dobra.
Lazy,
Hardworking.
dishonest,
Honest.
boring,
Fun.
mean,
Generous.
impatient,
Patient.
stupid,
Intelligent.
introvert.
Outgoing.
Bravo. Jeżeli nie pamiętacie, co oznaczają te wyrażenia, to musicie sprawdzić
W lekcji 67.
w notatkach. Będzie najszybciej zapewne. Albo w lekcji mini, jeżeli jesteście patronami. W lekcji 68 z kolei zajęliśmy się zajęciami pozaszkolnymi. Będziemy tym razem wyrazy mówić po angielsku, a twoim zadaniem jest przetłumaczenie ich na język polski.
Attend.
Uczęszczać. Spróbujmy teraz zrobić z tego zdanie, że na przykład uczęszczałam na zajęcia baletu.
I attended ballet.
Yeah, I attended ballet or ballet lessons, ballet classes.
To jest absolutnie nieprawda, ale <laughs> udawajmy, że tak jest.
<laughs> Okej. No ja uczęszczałem na wiele kursów tańca, ale nie ma pozostałości <laughs> za dużo po tym. <laughs> Dobrze.
Participate in a theater group.
Czyli brać udział w grupie teatralnej. I tutaj mieliśmy ten participate jako główny element.
Mhm.
A jak powiem, że na przykład brałem udział w, jak to się nazywa, zuchy? Zuchy?
Skaucie.
Harcerze.
Chciałam powiedzieć skaucie, tak jak w Stanach Zjednoczonych.
Właśnie tak to będziemy tłumaczyć, tak będziemy. Czyli po angielsku to będzie scouts. To Aniu, brałam udział w zuchach.
O, to akurat jest prawda. I participated in scouts.
Good. I participated in scouts. Ja mieszkałem na ulicy Związku Harcerstwa Polskiego, ale to jest jedyny mój związek <laughs> z harcerzami.
Mhm, ale nie miałeś? Okej. Ja miałam krótką przygodę z byciem harcerzem, właściwie z zuchem.
Ale już coś. Dobrze, to Aniu jeszcze jeden wyraz.
Okej. Handball.
Handball, czyli piłka ręczna.
Ręczny.
Tam mieliśmy dużo różnych sportów z piłką, w jakie można grać. A przy okazji, nie wiem, czy czytałaś, co Stanisław Wokulski nam napisał odnośnie football i soccer, bo to w tym odcinku się śmieliśmy.
Tak, że ta nazwa pochodzi od długości piłki.
Od długości piłki się okazuje, że football.
Takie ciekawostki nam, Stanisław, sprzedajesz, dzięki.
Tak, jest to niepotwierdzone info, no chyba że Stanisław sam potwierdził. Jest to zasłyszane. Możecie to potwierdzić również. To teraz ja może przedstawię trzy wyrażenia. Play the piano.
Grać na fortepianie.
Pięknie. Na jakich instrumentach jeszcze mogliśmy grać?
Mówiliśmy chyba o violin, skrzypcach.
Super. Tak jest. Play the violin and the guitar.
Guitar.
Super. Jak zapytasz, czy grałeś na gitarze?
Did you play the guitar?
Yeah, did you play the guitar? Aniu, did you play the guitar?
No, I didn't.
Did you play the piano?
No, I didn't.
Did you play any musical instrument?
No, I didn't.
There's always a chance. Zawsze jest szansa, że się uda.
Mhm.
Dobrze. A co oznacza have singing lessons?
Mieć lekcję śpiewu.
Mieć lekcję śpiewu. Guys, did you have singing lessons? Drodzy słuchacze, chodziliście na takie zajęcia? Dajcie znać. Koniecznie w komentarzach. I jeszcze jedno. I had math tutoring.
O, to było bardzo przydatne, myślę. Miałam korepetycję z matematyki.
Miałam korepetycję z matematyki. Pięknie, math tutoring. Aniu, did you have math tutoring?
No, I didn't.
All right. Did you have any tutoring? Czy jakiekolwiek korepetycje miałaś?
I don't think so. <laughs> No, I didn't.
<gasps> To bardzo niezwykła sytuacja.
Really?
I think so. W dzisiejszych czasach wszyscy biegają na korepetycje. No wiesz, ty nie jesteś pierwiosnkiem, ale swoje latka już.
To nie oznacza, że byłam... To nie...
<laughs>
<laughs> Zgadza się, już bliżej 30 niż dalej, ale no nie byłam ze wszystkiego orłem, ale to też nie oznacza, że chodziłam na zajęcia.
Nie ze wszystkiego trzeba mieć same dobre oceny.
No dokładnie, dokładnie.
Tak.
Wybierajcie te przedmioty, które wam odpowiadają.
Dokładnie. Ja też polecam. Poza tym, po co komu dobre oceny? Co to oznacza w dalszym życiu?
No właśnie, nic.
Właśnie niewiele. Przechodzimy dalej do lekcji 69. W niej zadawaliśmy pytania. Zatem, jak przetłumaczysz je tym razem na język angielski?
Co robiłeś w zeszły weekend?
What did you do last weekend? Pięknie, bo tutaj ćwiczyliśmy dużo, dużo, dużo pytań. Ok, kolejne pytanie poproszę.
Dlaczego pojechałeś do Krakowa w zeszły weekend?
Why did you go to Kraków last weekend? Oczywiście możemy też zamienić Kraków na Krakow.
O właśnie, dokładnie.
Last weekend. Why did you go to Krakow last weekend?
No dobrze, to w takim razie kiedy wróciłeś?
Tak, i to będzie złożone. When did you come back? And one more.
To powiedz mi, jak tam dotarłeś?
Bardzo dobre pytanie. How did you get there? No, ciekawe, jak wam poszło z tymi pytaniami. W pytaniach najfajniejsze o czas przeszły było to, że czasowniki pozostawały w formie
Takiej niezmienionej, nie?
niezmienionej, wyśmienicie. Natomiast w lekcji 70 już odpowiadaliśmy na te pytania, no i tu już zaczęło się robić troszkę, było tak kolorowo, poznaliśmy kilka czasowników i ich form w czasie przeszłym, tych nieregularnych, bo do regularnych dodawaliśmy
Nie było tak kolorowo. Końcówkę ED.
końcówkę ed, która była wymawiana na trzy różne sposoby. Spróbujmy sobie odpowiedzieć na te pytania, co robiliśmy w zeszły weekend, ok? I odpowiemy po angielsku. Słuchaczu, spróbuj przetłumaczyć to na polski. Aniu, what did you do last weekend?
I saw a film.
Why did you go to Kraków last weekend?
I went to Kraków to visit my family. Aniu, when did you come back?
I came back on Sunday.
I came back on Sunday. Super, czyli come w came. I ostatnie pytanie.
How did you get there?
I drove my car. I tutaj będziemy mieli nowy czasownik, bo jedna nowość, żeby się chociaż pojawiła w odcinku, czyli czasownik drove.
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 Pewnie z kontekstu się domyślacie, że I drove my car oznacza, że drove
Prowadzić samochód.
prowadzić samochód. Tak jest. Drive, drove, driven. Can you repeat, please?
Drive, drove, driven.
Pięknie. I to są właśnie trzy formy czasowników nieregularnych. Przygotowując ten materiał, zobaczyliśmy, jak dużo materiału omawiamy podczas 7 odcinków.
Zastanawiamy się, czy może powtórki powinny być częściej w naszych podcastach.
Jesteśmy też bardzo ciekawi, jak Wam przypadła do gustu taka forma powtórki.
A może jednak wolicie dialogi powtarzające wyrażenia? Odpowiedzcie proszę na te dwa pytania, pisząc do nas na adres kwadrans@szymon.edu.pl.
Podtrzymując jeszcze jeden nowy, ale stały element naszego podcastu, chciałbym Ci zadać pracę domową. Napisz dialog pomiędzy dwoma osobami, które rozmawiają o swojej przeszłości szkolnej.
That's all for today.
Thank you for listening to our podcast this week.
See you next Thursday. Bye!
Bye!